Witam. Dzień dobry.
Gdzie ten przycisk na czacie? Bo na telefonie siedzę. Kurwa, nie wiem gdzie na telefonie. Ej. Potrzebuję pomocy widzów, nie wiem. Orianna, mogę pikować, nie zauważyłem. Dobra. Fuck. Ale my chcemy grać ATP czempiony. I can't ID versus Orianna. Thank you.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Dobra, udało się, musiałem zresetować streama, dzięki tibieskie zakole.
O! Widzisz? Dziękuję, Ismagorek. Pół. Zofaj Vel'Koz? Mam ochotę na Sylaska, bo on jest agresywny. Lubię takie agresywne piki czasami. Ty, w sumie Eyeball Collection powinno być lepsze. Tak samo myślę. A sama RK Żana jest bardzo sympatyczna w ogóle do grania. Dużo leczy, dużo leczy. You can ZX. Jeżeli chce ZX zagrać, to może zagrać. Nie, mogę tylko R kliknąć, a ta R jest na mnie. Witam młodziaka, ty jak Ibisz co roku coraz młodszy. Dzięki, dzięki Dark. Ja pierdzielę. Ty Ignite gram, nie? Tak. Jest okej. Nie można. Nie, nie zgłaszajcie Bruce'a nigdzie. Idę siku, dobra?
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Artemis podkreślenie DS gifted a tier 1 sub to jaka fala 3000. They have given 54 gift subs in the channel.
Ej, coś sobie przypomniałem. Artemis, dziękuję za gifcika kolejnego. Tym razem dla też nie roba jaka fali. Gratki. Przypomniałem sobie, że jak nie ma Bruce'a, to nie mam dzisiaj z kim grać Phasmofobię itp. Bo X powiedział, że jest do poniedziałku na wyjeździe. Pytanie, czy do poniedziałku łącznie? Chyba będzie... Nie będzie go dzisiaj. Więc zostaje mi Ortiz, jakaś ekipa, ale problem jest taki, że Ortiza jeszcze nie ma, ale jest dopiero 11:25, więc może będzie. Wczoraj się turniej skończył. Dobra, to może będzie, to może będzie. Fajnie, fajnie, bo wtedy są trzy osoby na CS-a, a nie, Ortiz średnio chce w CS-a grać w sumie. Ej, ty jesteś dzisiaj na jakiejś gry? Znak zapytania? Bartosz chce na CS-a, ale że qualitowy. No ale to spoko, spoko, no tak, tak.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Artemis podkreślenie DS gifted a tier 1 sub to atencjusz podkreślenie.
A, że Barty.
They have given 55 gift subs in the channel.
Okej. Bo to Akurat to jest Bartłomiej, nie? A, już nie wiem. Dziękuję Artemis za kolejnego wysika. Zobaczymy. O. What the fuck? Spokojnie, zaraz ją zabijamy. Troll. Żwani? Co on zrobiła?
Kolejny Nocturne, który flashuje bez powodu. Nie, no to musimy to przepchać, nie?
We will rip the power from their cold dead.
A pierdolę.
They can't handle
Niezłe gówno. No jest prawdziwe WKS-y, nie? Spokojnie, ja mam to na więcej obrażeń. Wszystko okej, wszystko jest okej. A należy może grać. Trzyma flasha, będzie miał Nocturne szóstkę. Wszystko jest okej.
beautiful a world is without war.
Jezu, jaki to jest noob jebany. Nawet nie musiałem Ignite'a palić. Na kogo ja gram? Ej, teraz może brać R-kę cały czas, jak jest chłop nie ma szóstki?
Bring it all down!
Nie, bo coś, jakieś zmiany tam wziąłem. Kurwa. Sfrizuję, no ale co mam zrobić? 13 lat gram, nie wiem. No, wybacz. Wybacz mi.
The bluer the blood,
Jestem za słaby na ciebie.
I'm a man without a...
Lekko, lekko chore to jest, co się dzieje na tym jeździe.
Perhaps I'll take this one.
Te fale są tak ohydne. Aby mi zajebano mordę. Dive będzie. Albo nie?
No hold me.
Dobra, idę kurwa, bo ciomajdy nie wiedzą. A, klasyk. Gdzie jest kurwa leśnik? 2 godziny kurwa spędzone na topie tylko po to, żeby flasha spalić one. Zajebiście. Gramy do chłopa, co ma first strike'a na Gregolu. Niezły pomysł. To jest ping. Prawdopodobnie też jest wizja od Orianny w tym krzaku. Może być Sejuani na bocie. Tam pójdę. O, idę.
Then
Dobra. I to jest bardzo ważny kill.
took prison to find liberation.
Mamy szóstkę. Go, go, go. On ma longsworda. Uf, kurwa, on ma tylko longsworda. W 10. minucie mam leśnika z longswordem.
Just so the seeds of
Kumasz. Ale jest okej. W ogóle po tym Heraldzie to powinna być pewnie cofka. On by solo tego flasha nie spalił, więc wydaje mi się, że trzeba było sflashować. No nie, nie resetowanie. Okej. Ortiz dopiero wieczorem będzie. Chujowo, panowie.
Nie dogonię go w żaden sposób. Jest zakaz grania do Gragasa z First Strike'iem. Zakaz. A jeszcze mnie pingujesz, szmata dziwka pierdolona. Ryj se spinguj.
Brings truth.
LOL, idiot, haha.
No more slums, no more dungeons.
No, no, napisz to. Say it, say it, say it. Pussy. O kurwa. Nie tego. Mamy go? Mamy. Uwaga, uwaga, Orianna.
After 15 years in the dark, I was illuminated. Magic cannot be caged.
Nie zgrali się. Nie mogli zostać pod tą wieżą. Pytanie, czy my to możemy. W trójkę jesteśmy. Jakby Senna została na przykład? Jeszcze? Fajnie, fajnie. Dobrze, dobrze zrobi. Przerywa. Po to, żeby just in case jeszcze zostać. Są buty jest pała chyba, jak się zapożyczy. Czy dostać większy hajs? Bitsy czy klasyczny donate? Z bitsy dostaję przelicznik 1.0, tylko problem jest taki, że ty płacisz więcej, więc donate wychodzi lepiej. Tak, tak. Czy tam blik, czy tam cokolwiek chyba, no. To dam ci bitsy. <laughs> Ale to możesz mi dawać co chcesz, to nie ma znaczenia, to nie ma znaczenia, możesz dać mi w ryj. Nie no, czekaj, to akurat nie. Ja polecam gotówkę, wysyłam Remkowi paczkomatem. Nie, one-tapuję ją, nie? Ta, zabijam na hita. Jak tylko trafię. Nie no, denerwuj mnie to, chciałbym na nią sfreszować, nie? I teraz. Żartowałem. No i jest ereczka, będzie palony flash zaraz od Orianki.
A shepherd with no flock.
Idzie Janna. Czyli mogę skakać, bo dostanę tornado. Pierdolony śmietnik. Gragasowy. Przepraszam za wyzywanie, ale tak trzeba. A może zejdę po prostu do bota? Botom fajnie, to mi się podoba. Najpierw Jannę, RK Forianę.
Shut down.
Jakbym jeszcze trafił. Ale zamysł jest dobry, nie? Zamysł jest dobry. Więc ważny mózg pracuje.
Dwóch za dwóch wyszło.
What can they do to me that they have not done?
Dobra, jest druga pała. Chyba że nie kupują drugiej pały. No jakie to ma przeliczniki? Duże. Dobra. Pała czy to?
Chains build revolutions.
Ech, weźmy pałę. Siema nawcia. Zaraz zobaczymy, zaraz nawet jeszcze nie ma oficjalnych. No właśnie, ja bym się nie przejmował żadnymi wynikami. Jurkin prawie 5K subów. Ile ja mam?
Time to crash.
Brakuje 11 do 800, nie? Jurkin to giga czat streamowania. Dobra, pójdę bota.
Their shackles are now my weapons.
One shot? Mogę zrobić tak, że jak będę leciał na W, no nie zdążę zareagować. Znaczy na E. Pamiętajcie, że można łapać Useless Herald. Lepiej mi otwierać? No, lepiej mi otwierać. Nie rozumiem tego Heralda. 138 first strike? No tam. Już ta runa jest dobra.
I will show them a world without lords or peasants.
SLU. SLU. Może mu się kończył? Nie. Nie kończył mu się. No zobaczmy, ile gra Jacek? A, 350, no tak nie najgorzej, nie gorzej.
We will rip the power from their cold dead.
A, Face Rush lepszy, lepszy, lepszy. Trust. Może na jakąś junkę? Możemy do rejków czekać. O. No to musi być wizja. Pytanie, czy będzie chciała poszerzać. Wydaje mi się, że tak średnio. Mogę Jonę zabić, o.
Evil, what does any of them? I am no traitor.
Zginął to Ignite'a, mam nadzieję? No.
I am the true Demacia.
Bym zginął, jakbym trafił. Muszę E, R, K, C, Giants trzymać.
How beautiful a world is without war.
Szybki Nashor jest opcją. Opcją jest wzięcie Drake'a i tego też przy okazji.
Tradition is a crutch for the
No i tak. Ile to w ogóle teraz bije? 99 wrażeń, spoko, spoko. Mam 300 itemów po prostu. Git. Kogo głosowałem? A co się to?
The bluer the blood, the sweeter.
Mam to, nie?
I'm a man without a perhaps I'll take this one.
Postawił warda? Tak. Na lewicę? Nie. Nie, nie.
A man who seeks control is a man who needs to die.
Ale to nie byłoby nic złego.
The mage shall inherit the earth.
Chyba wizji nie było.
Every Demacian a king.
Nie głosowałem na... Jest coś w ogóle takiego jak mniejszość niemiecka? Chyba że chodzi ci o PO. Znaczy KO.
Question
Nie głosowałem na nią. A może?
then slit his throat.
W Opolu jest? Czekaj. Nie wiem teraz, czy mnie trolujecie, czy nie.
Prison for me to find liberation.
To może tę dwójkę kolejną. Niech uważają po prostu. Ja musiałbym zonie kupić jakąś.
Just sowing the seeds of rebellion.
Kolejny. Piękny kill. Oj. Moja wina, moja wina. Moja wina. Zdodżował, nie? Ta, zdodżował. Mówiłem, trzeba zonie kupić. No dobra, ale wzięliśmy tak. Wzięliśmy jeden turet, drugi turet, inhib otwarty powiedzmy. Wzięliśmy Drake'a, Nashor, oni z tego shutdowna mają i mogli po prostu nie mieć. Ale całe szczęście Arena wzięła, nie Jonę, także jest okej. Ja Arenę chyba tak zabijam na hita. No. Będzie miała łezkę, ale to raczej dużo nie zmienia. Tak samo jak to nie... Nie no, w sumie... Ty, kurwa, gdyby zamiast po prostu robić od razu Magic Penny i tak chyba zrobię.
Tytaneiro dał 8 złotych, to może inaczej, jak nie chcesz mówić, na kogo głosowałeś, to tylko powiedz, czy podoba ci się rezultat końcowy? Pozdro Remcz i Gigachadzie.
Czy podoba się rezultat końcowy, ale to i są już wyniki? Jak będą wyniki, to zobaczymy na poszczególne okręgi też przy okazji, bo ja jestem ciekawy. Czy się nie zgadza z rezultatami 100% PiS? Nie, nie.
Zabijam go? Ja myślę, że on jest tak niezbalansowaną jednostką, że go nie zabijam. O kurwa, to wejście jest słabe! Eee! Eee! I on teraz im robi. Dobra. Gdzie kurwa? Ten turret jest low? Ej, jest low ten turret, ale chyba się boimy. No dobra. To pójdę bota farmić. Chyba, że my chcemy topa też wziąć. A mam cooldown na erkę. Nie, co on gada? Co on gada? Nie, no co za idiota jebany. Nie. Co tam malutki? Co tam? Kurwa, 7 KP. Boże, 5 KP. 5 KP mało, coś pierdoli. Dobra, trzeba uciekać. Wydaje mi się, że możemy tutaj się bić. Ja mam całego Voida. Pójdą czy nie pójdą? Wydaje mi się, że musiałem Hulber, a czy Voida, Voidstaffa kupić. No, pierwszego. Później za nie. No niestety. Czy ma TPK, możemy się bić. O kurwa. No dobra, to chyba ginę? Chociaż? To było giga chujowe, dlatego że nie trafiłem E. Jakbym trafił E, to bym się przyciągnął do chłopa, biorąc jej R-kę i zakurwiłbym R-kę no większą publikę raczej. Ale wyszło, wyszło, wyszło. Fajnie, że ona nie postanowił szybko E puścić, bo mu się wyjebał. Jest spoko, jest okej. Mogę R-kę Żanę wziąć. O kurwa, zginęliśmy. Ty, my nie mogliśmy brać inhiba? Znaczy tych turetów? Ręcze? Nie, pójdę botem, pójdę botem. Zagrożę im po prostu. Nie mogą pójść na szora dzięki temu. No, wydaje się, że moglibyśmy... By doktor nie mógł wjechać w Kajsę tutaj, solo to
They work their fingers to the bone, serving a king they'll never meet. You must show them there is more.
Chyba back, nie? Makro. Makro. Only macro you know is 100 fat per day. Kurwa. No rank. No. No Bruce. No Stara. No one, kurwa. Piszesz do mnie, jakbyś był kimś. Ego wyjebało. No nie chodzi o to, no kurwa! No przepierdala się do makro, tylko. Okej, makro, makro. Teraz go wyjaśniam, kurewkę. Wyjaśniam dziweczkę. Szybciuteńko. Lepiej, żebym ja z topa poszedł na bota, a czy na mida, tylko po to, żeby być useful na mapie, a nie zostać na jedną falę, na której zostanę wszystko odblokowanym przez Jonę, a Gragas sobie weźmie falę i to się nic nie zmieni. I jedyne, co straciliśmy na tym, to uwaga, to ja straciłem! Tylko i wyłącznie ja, kurwa, na tym straciłem. Gragas za tym jeszcze zyskał. Nie kuma czaczy, no nie kuma czaczy. Mogę pokazać, mogę pokazać. Wrób profile, view profile, zobaczmy. Reformę w niku. Turbo Reformed. Wiecie, co oznacza? Oznacza to kurwa jedno. 104 winy. Ej, w ogóle 200 LP. 200 LP. Ty. To była ta gierka? 6000 obrażeń ma chłop, o lol. Powoli do przodu, powoli do przodu. Nie się, nie, bo mnie irytuje coś takiego. Irytuje mnie to, kurwa. No macro, no macro. Bo ci pierdolcy z Riotu, słuchajcie, pierdolcy z Riotu wyjebali wszystko, nie można spingować, nie można dać bait pinga. I problem jest taki, że nie mogę odpowiedzieć inaczej jak pisanie klawiaturze. Pisanie klawiaturze zajmuje czas. Wypierdolcie czat. I dajcie voice komunikacji po prostu. Nie ma pozytywnej atmosfery, gościu. Wyjebane w nią. Co to jest pozytywna atmosfera?